Cześć! Zapraszam na kolejną część cyklu Błędnie to wymawiasz. Nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć w następujący sposób. Natural. Natural. To jest błąd. To jest nieprawidłowa wymowa tego słowa. A oto jego prawidłowa wymowa. Natural. Natural. It's natural for a cat to catch mice. It's natural for a cat to catch mice. Nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć w następujący sposób. Score. Score. To jest błąd. A oto jego prawidłowa wymowa. Scour. Scour. She decided to scour the sink. She decided to scour the sink. Quirk. Quirk. To jest błąd. To jest nieprawidłowa wymowa tego słowa. A oto prawidłowa wymowa. Quark. Quark. There were a personality quirk that father and son shared. There were a personality quirk that father and son shared. Nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć roomy. Roomy. To jest błąd. A oto jego prawidłowa wymowa. Roomy. Roomy. Tears spilled from her rheumy eyes. Tears spilled from her rheumy eyes. Odious. Odious. To jest błąd. Prawidłowa wymowa brzmi odious. Odious. The taking of hostages is an odious crime. The taking of hostages is an odious crime. Nieprawidłowa wymowa tego słowa może brzmieć w następujący sposób. Tawny. Tawny. To jest błąd. Prawidłowa wymowa brzmi tawny. Tawny. I saw a tall, tawny-haired figure. I saw a tall, tawny-haired figure.
Gazebo. Gazebo. To jest błąd. Prawidłowo to słowo powinno się wymawiać w następujący sposób. Gazebo. Gazebo. The gazebo is made from wood. The gazebo is made from wood. Emaciated. Emaciated. To jest błąd. Prawidłowa wymowa tego słowa powinna brzmieć emaciated. Emaciated. He was ill and emaciated. He was ill and emaciated. Nieprawidłowa wymowa tego słowa może przybrać następującą postać. Amazon. Amazon. Lub Amazon. Amazon. To są błędne wymowy. A oto jego prawidłowa wymowa. Amazon. Amazon. How do I buy on Amazon? How do I buy on Amazon? Gregarious. Gregarious. Tak się tego słowa nie wymawia prawidłowo. A oto prawidłowa wymowa. Gregarious. Gregarious. She was warm and gregarious. She was warm and gregarious. Dzięki, że obejrzeliście ten film do końca. Subskrybujcie, a jeśli macie możliwość, udostępnijcie go na swoich mediach społecznościowych. Wielkie dzięki.